Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o przyszłości MCU i czwartej fazy, ponieważ właśnie dostaliśmy pewien materiał od studia Marvel, który celebruje ponowne otwarcie kin w Stanach Zjednoczonych. I powiem Wam tak, obejrzyjcie całość, bo jest naprawdę epicko zrobione, montaż jest genialny, no i ten tekst legendy studia Marvel Stana Lee jest po prostu przeepicki. No i studio Marvel rozpoczęło czwartą fazę w pewnym innym jakby kierunku, poszło w innym kierunku. Po pierwsze dostaliśmy Disney Plus i seriale, które będą łączyły się bezpośrednio z filmami. Po drugie dostaniemy bardzo dużo nowych bohaterów. Nie będzie to rozwinięcie historii tak jak było dotychczas. Oczywiście z wprowadzeniem kilku nowych, ale nie będzie to rozwinięcie historii znanych nam już bohaterów, a dostaniemy bardzo dużo nowych, tak jak na przykład Eternals, w którym dostaniemy chyba pierdylion nowych bohaterów. No i właśnie w tym Sizzle Reel dostaliśmy pierwszy teaser do Eternals, dostaliśmy tytuły do kolejnych filmów czwartej fazy, dostaliśmy oficjalne daty do wszystkich filmów, także za chwilę się tym wszystkim zajmiemy. No więc ten Sizzle Reel, o którym powiedziałem, zawiera pierwszy teaser do filmu Eternals i z tego co widziałem, no to zapowiada się naprawdę, naprawdę dobrze, bo po pierwsze dostajemy bardzo dużą obsadę. To będzie creme de la creme Hollywoodu. Mamy Angelinę Jolie, Kumaila Nanjiani, Richarda Maddena i wielu, wielu innych. No i teraz omówimy sobie to, co widzieliśmy z Eternals, bo jest to naprawdę coś mega wielkiego. Te bardzo krótkie klipy Eternals pokazują nam, jak będzie wyglądał film i jaka będzie ogólna fabuła czy narracja całego filmu. Po pierwsze widać Angelinę Jolie, która wciela się w Tenę. Jest to taki odpowiednik greckiej Ateny, czy rzymskiej, nie wiem, nieważne. W każdym razie widać, jak trzyma miecz, broni się albo zaczyna atakować kogoś nieznanego. Na razie nie wiadomo, kim on jest. Być może jest to jeden z dewiantów, ponieważ jak wiecie, w filmie oprócz Eternals pojawią się najwięksi wrogowie Eternals, czyli dewianci. Jest to ta sama jakby rodzina, ale inną ewolucję przeszły. Więcej na ten temat dowiecie się z innych moich materiałów. Być może jest to wersja MCU Ebony Blade'a. Nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że tak, bo będzie naprawdę fajnie.
Jeżeli tak, to będzie to pierwsze spojrzenie na miecz Black Knighta, w którego wciela się Kit Harington, którego możecie znać z Gry o Tron. Dalej Ajak Salmy Hayek mówi, żeby walczyć o tych, których się kocha. Prawdopodobnie chodzi tutaj albo o ludzkość, ponieważ Eternals kocha całą ludzkość, oni chronią ludzkość. Swoją drogą ciekawe, gdzie byli, gdy Thanos niszczył połowę ludzkości, ale to nieważne. Albo chodzi też o Eternals jako rasę Eternals, że oni kochają, mają tylko siebie, kochają siebie i muszą bronić jeden drugiego. Jest to oczywiście nawiązanie do walki z dewiantami. No i ostatnia scena, jaką dostaliśmy, to Ikaris Richarda Maddena wraz z resztą Eternals. W tle widać jakichś ludzi, Amiszów być może. Są to czasy, powiedziałbym 1900, 1950. Wygląda na to, że Eternals chronią ludzkość od bardzo, bardzo wielu lat. Jak wiecie, Kevin Feige powiedział, że Eternals będzie rozgrywało się na przestrzeni kilku tysięcy lat, także zobaczymy, jak ta historia będzie wyglądała. A tutaj możecie na tym zdjęciu zobaczyć Sersi, Kingo, Sprite'a, Tenę, Gilgamesha i reszta jest prawdopodobnie poza kadrem. Także fajnie było zobaczyć teaser do Eternals, mimo że tak niespodziewanie i tak bezceremonialnie, ale naprawdę czekam na ten film. Może to być coś naprawdę epickiego. Na pewno przygoda będzie mega fajna, a jaka? Czy jak fajna, dowiemy się już 5 listopada 2021, a teraz przejdziemy sobie do oficjalnych tytułów, ponieważ dostaliśmy na przykład oficjalny tytuł Czarnej Pantery 2. Czarna Pantera 2 będzie miała podtytuł Wakanda Forever, czyli coś, czego większość może z nas się spodziewali po tragicznym odejściu Chadwicka Bosemana i tej legendarnej scenie, kiedy Czarna Pantera krzyczy Wakanda Forever, no to było bardzo spodziewane. Tak zrobili, ja nie mam się do czego przyczepić. Jeżeli wy macie jakieś inne swoje tytuły na Czarną Panterę 2, dajcie mi oczywiście znać w komentarzach poniżej. No i Kapitan Marvel 2, bardzo fajny tytuł, bardzo fajnie to zrobili, ponieważ nazywa się to The Marvels, czyli jest to nawiązanie do po pierwsze Moniki Rambeau, po drugie Carol Danvers, po trzecie Kamali Khan jako Miss Marvel, Kapitan Marvel i Monica Rambeau jako Monica Rambeau jak na razie, czy Photon, którą widzieliśmy w serialu WandaVision. Czyli jak na razie mamy trzech takich, no właśnie Marvelów, taką rodzinę Marvelów, co też wskazuje na to, że w Kapitan Marvel 2 pojawią się i Kamala Khan, i Monica Rambeau. Ciekawe jaką historię, albo ciekawe z jakim zagrożeniem będą musiały się zmierzyć Trzy bardzo potężne postacie w MCU, aby, wiecie, no, zgromadziły się na jednym ekranie. Bardzo ciekawe, nie mogę się doczekać Kapitan Marvel 2, chociaż jest to film, na który najmniej czekam z całej tej, wiecie, czwartej fazy filmów i seriali MCU. No i Strażnicy Galaktyki dostali nowe logo, raczej mi się nie podoba, nie wiem jak wam, możecie zostawić swoje opinie w komentarzu poniżej, a oficjalna data premiery to 5 maja 2023. Kolejnym filmem, który dostał tym razem datę premiery, to Ant-Man i Osa Quantumania, a oficjalna data premiery, tak jak wszyscy podejrzewaliśmy, to 17 lutego 2023. Dlaczego podejrzewaliśmy? Ponieważ studio Marvel i Sony miało jakby kłóciło się o tą datę premiery, bo miało zarezerwowaną właśnie 17 lutego 2023, tylko przez pandemię wszystkie filmy się przesuwały i teraz wygląda na to, że studio Marvel zajęło tą datę filmem Ant-Man i Osa 3. Oczywiście dajcie mi znać w komentarzach poniżej, co sądzicie o tych wszystkich tytułach, datach premiery, ale najbardziej czekam na waszą opinię na temat tego teasera Eternals. Czy po tym, co zobaczyliście, mimo że to było tylko kilka sekund, to bardziej czekacie na ten film? Może przez to, co zobaczyliście, wasze oczekiwania się zmniejszyły i to drastycznie? Dajcie mi znać wszystko, co o tym sądzicie w komentarzach poniżej. Ja już teraz zapraszam Was do kolejnych materiałów, które pojawią się już niedługo. Trzymajcie się, na razie. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam Twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.